Podejście osiemdziesiąte kurwa szóste. Dolph, który to nieco przypomina to postać z... Ups.
Dobra, <laughs> pierwsze. O, będziesz tego słuchał do... Dobra. <clears throat> Uwaga. Drugie jeszcze.
<coughs> Tak zwana. Żeby ci się dobrze słuchało. Demo.
<laughs> Dobra. <laughs> Jeszcze raz. Będzie, będziesz mógł sobie wybrać, będzie, będzie tego dużo tam akcji.
Chcecie prowa... Chcecie... Kurwa.
Na nasze nieszczęście uwolnił się i akurat spacerem trafił do Wadowic.
Do Widowic.
Kon...
E, całe zdanie powtórz po prostu.
Dobra.
Ludzie się sprzeciwiają, ale mnie to nie obchodzi. Jeśli... Jest, kurwa, jakie jeśli? Tam jest jak, kurwa.
W całym mieście są strzelaniny, każdy kradnie co popadnie, a prostytutki i streamerki jak zawsze robią jedno, dają dupy za pieniądze. Za mną... Ze mną dzisiejszy... Ze mną dzisiaj na... Tak kurwa klaszcze.
Ludzie się sprzeciwiają, ale mnie to nie obchodzi. Jak będzie to... Jeszcze kurwa raz, no chuj mnie strzeli teraz, nie umiem czytać. Kurwa, nie wiem, popierdoli mnie zaraz.
Tak to sprzedaję dragi od ósmej do siedemnastej. Kurwa no! Uff, demo, spokojnie. Da się to jeszcze raz nagrać. Uff. Opanował tu spokój. Wszyscy wokół. Spierdalać.
Na nasze nieszczęście uwolnił się i akurat z prasefem trafił do... Kurwa.
Dziękujemy panu Mietkowi, a następnie Wójt News. Pogoda czy... Kurwa. Skup się kurwa, Stelerek. Dobra.
Tutaj chcę uratować całe miasto i ludzi, którzy się w nim znajdują. Kurwa.
Znalazłem miejsce, gdzie może się znajdować, ale muszę je jeszcze dokładnie zbadać. Pracuję z Benem nad tym od bardzo dawna. PogChamp.
To co kurwa, nie nagrywam tego więcej. Ech.
Wiem. Dobra. Styknie. Stop recording.